Dobrego dnia, ja jestem Szwagier, <laughs> a dzisiaj nagrywam z rana, 7:30 jest właściwie, zaraz będę do szkoły szedł, ale to nieważne, się zdąży spokojnie. Ja dla was chcę nagrać z rana poradnik, jak tu zgrać sobie Flansa i do niego pakiety treści, addony, czy jak kto woli, nie? Na 1.12.2, no bo teraz gramy na wiejskiej sielance i myślimy nad dodaniem tego moda, jakbyście chcieli zagrać, no to będzie trzeba zainstalować, więc no. No dobra, to najpierw pobieramy tego flana. I zmienili stronę, ale no, źli ludzie. Kiedyś ten CurseForge, o, była ta starsza strona i w ogóle się przyzwyczaił już człowiek, ojej. No, to się musi najpierw pobrać. Oczywiście niczego nie przygotowałem, jak to mam w zwyczaju. Ale dobra, mamy flana. I teraz trzeba jeszcze tam te dwa delikwenty. Pobierzemy jeszcze drugą wojnę światową. O, content packi to są tak po angielsku, content packi. No to pobierzemy tak. Ten jest w ogóle podstawowy, bez niego to nie będzie większość działała. Więc to trzeba pobrać. I jak to jest, no jest 1.12.2. Tutaj pobieracie na taką wersję, na jaką potrzebujecie. Żeby to nie skanować, nie dziś. Nie dziś. No i tak, to się zaraz pobierze. No i good, jeszcze, ojeju, jeszcze te dwa. Ostawiać tego Discorda. Content pack i znowu przechodzimy. Pobieramy teraz drugą wojnę i ten o 1.12.2. Proszę mi tego nie skanować. <laughs> Dobra, no teraz idziemy po kolejny. Ten już ostatni. Nowoczesne uzbrojenie. No i dobra. Ja tego pobiorę i już wam pokazuję. Trzeba otworzyć ten folder. Napiszę w opisie, jak się go otwiera.
No i dobra, to muszę jeszcze pobrać tego Modern Warfare. No i dobra, tutaj ten. A dobra, to jest właśnie ten folder, nie? No. To tak. Działał szpak, piękny pulpit. No i dobra, mamy tutaj tych delikwentów. Tego trzeba sobie wziąć. Odpalić tutaj mocy. Jak tego folderu nie macie, to muszę wam jeszcze pokazać następnym razem, jak się robi forge'a. Chociaż to powinna większość raczej wiedzieć. Do tego flana tutaj wrzucamy do modów. Klikamy go. Chyba coś się zmieniło. Czekajcie, jak ja klikam. Czy się już otworzył? Czekajcie chwilę. <laughs> Nie, nie, czekaj, to nie tak, panie szwagrze, nie tak, czekaj. Zupełnie pierdoły opowiadasz. Musisz najpierw zrobić rzecz jeszcze jedną. Czyli włączyć SKLaunchera. Dobra, wróciliśmy po cięciu. Tutaj, jak widzicie, jest Minecraft. Już nam się włączył na 1.12.2. No na ilość modów, no. Jak chcecie grać na sielance, to co ja mogę, no to musicie je wszystkie pobrać, są na Discordzie w linku. Do Discorda link w opisie będzie. No i no, jak mamy tego Minecrafta, zobaczcie tutaj, otwieracie ten folder .minecraft, tutaj już się wam utworzył, już go zgubiłem, o, folder flans, flan. I tutaj się wrzuca te młody. I one już tu będą siedziały. No i dobra, a teraz trzeba <laughs> Minecrafta wyłączyć. Jak się go włączy ponownie, to będzie już działać, więc czekajcie, znowu zrobimy cięcie. No dobra, słuchajcie, wróciliśmy po przerwie. <laughs> No, trochę się nabiegałem w międzyczasie, więc trochę, <laughs> no. Nie, nieważne, wchodzimy na jednoosobowy. Tworzymy nowy świat. Czy w waszym przypadku, jak chcecie, to możecie wejść i na serwer nasz, który już pewnie jest po opublikowaniu tego materiału. Dobra. Proszę, super płaski. No i zaraz wam pokażę, że to już działa, że ten plan już tu jest. Nie tylko na papierze, ale i można zrespić na przykład jakiegoś czołga. Wziąć karabin. Odziać się w rosyjski mundur. <laughs> No wiecie, jak kto woli, czyż nie? No. Ja tu nie będę niczego propagował.
To jest inny mod, to tak, ja będę human, no. Ale czekajcie, zanim mnie wyrzuci, bo te mody na singlu wyrzucają często. O tej reszcie mówię, czekajcie, to ja tu mam wam znaleźć flana. No jest plan, nie wiem, gdzie on się schował, ale jest. Jest plan, mod pojazdy, bronie i no rzeczy zespołu. Części. Przed bronię bym wziął takiego, nie wiem, coś tam ruskiego, IS-2 może być. No, laguje mi, bo się jeszcze świat nie wczytał, nie, się nie wczytał, ale no jest. Jest, działa, mogę się nawet nim przejechać, jakbym trafił. Trafiłem. Żeby strzelić, to potrzebuję Bóg wie czego jeszcze, ale dobra. Jest, to jest. Wspaniale, to ten poradnik działa, jak widzicie. I nie miałoby nie działać, przecież ja jestem specjalistą, nie? No dobra, widzicie, wszystko działa tak, jak obiecałem. Macie flana, macie wszystko, to ja mogę wyłączyć komputer. No i tak. Zmierzam do szkoły. Mam blisko, zdążę spokojnie. I dobrego dnia wam życzę.